Czy wiesz, że jednym z powszechnych błędów jest wystawienie atrakcyjnego rynkowo pojazdu poniżej wartości rynkowej? Może to oznaczać utratę nawet do dziesięciu tysięcy złotych. OTOMOTO Insights może pomóc Ci naprawić ten błąd i zwiększyć zyski. Nazywam się Marcin Domagała i pokażę Ci, jak zrobić to szybko i w łatwy sposób. Efektywne rynkowo pojazdy sprzedają się szybko ze względu na duże zapotrzebowanie i stabilną podaż. Dlatego sprawdź wskaźnik M D S, Market Days Supply. Jeżeli wskaźnik wynosi poniżej siedemdziesięciu, oznacza to wysokie zapotrzebowanie. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładowym Hyundaiu Tucsonie. Ten Hyundai posiada M D S na poziomie czterdzieści osiem, co oznacza, że przy obecnym popycie wszystkie podobne pojazdy sprzedałyby się w czterdzieści osiem dni. W takiej sytuacji zacznij z ceną w przedziale od stu do stu dziesięciu procent wartości rynkowej. Monitoruj konkurencję oraz stosunek ceny do przebiegu, aby ustawić parametry ogłoszenia tak, by maksymalizować zyski. Jeśli zainteresowanie wyrażane poprzez wyświetlenia, odsłony i zapytania jest niskie, warto dostosować cenę. Analizuj wyniki co tydzień, aby zrównoważyć zyski i czas posiadania pojazdu w ofercie. W przypadku wątpliwości Twój doradca klienta biznesowego jest dostępny mailowo oraz telefonicznie. Nie wahaj się skontaktować.